Teraz zajmiemy się systemem olejowym. Jest to system dosyć prosty, w związku z tym nie będę dawał żadnych schematów, po prostu o nim opowiem. System olejowy składa się z czterech niezależnych układów, po jednym dla każdego z silników. Zapewniają one smarowanie sekcji mocy silnika i zespołu przekładni redukcyjnej. Każdy ze zbiorników o użytecznej pojemności dwunastu galonów znajduje się w gondoli nad każdym silnikiem. Zbiorniki wyposażone są w specjalne urządzenie takie wahadłowe do pobierania oleju, aby zapobiec utracie ciśnienia oleju w warunkach tak zwanego ujemnego G. Wahadło będzie pobierać olej nawet w stanie ujemnego G, zapewniając jego dodatnie ciśnienie. Olej ze zbiornika dostaje się do sekcji mocy i zespołu przekładni redukcyjnej, gdzie jest rozprowadzany i zawracany przez pompy oczyszczające, przez wymiennik ciepła przechodzi i chłodnicę oleju i wraca z powrotem do zbiornika. Gorący olej przepływający przez wymiennik ciepła podgrzewa paliwo silnikowe i zapobiega tworzeniu się lodu w filtrze paliwowym. Powietrze przepływające przez kanał chłodnicy oleju i nad chłodnicą oleju pochłania nadmiar ciepła z oleju. Cztery zawory napędzane silnikiem stanowią awaryjny sposób odcięcia dopływu oleju do silników, gdy użyte zostaną oczywiście dźwignie sterowania awaryjnego. Przejdźmy teraz do sterowania układem olejowym. No tutaj niestety trzeba powiedzieć, no nie ma co owijać w bawełnę, że w zasadzie nic nie działa z tego systemu. No liczą wszyscy na to, że w następnej wersji, którą zapowiada deweloper, czyli update do wersji jeden jeden, no te wskaźniki będą działać. Natomiast w zasadzie to jest jedno miejsce sterowania dostępne dla załogi. To są przełączniki żaluzji chłodnicy oleju na Overhead panel. No i popatrzmy. No te przełączniki znajdują się w prawym dolnym rogu overhead panel, czyli w tym miejscu, no ale tak jak powiedziałem, one niestety nie działają. Natomiast praca chłodnicy oleju no, polega na tym, że mm, przepływa przez chłodnicę powietrze. No i te żaluzje, którymi się tutaj steruje, ograniczają otwarcie kanału wylotowego powietrza z chłodnicy. No i teoretycznie one powinny być ustawiane w trzech pozycjach. No tutaj są trzy pozycje, ale powiem szczerze, że nie bardzo znalazłem opis, co to znaczy fixed. Otwarte, zamknięte wiadomo, natomiast trzecia pozycja to powinna być automatyczna. By, być może, że była jakaś taka wersja, gdzie ta automatyczna um, pozycja tych przełączników właśnie wypełniała tę rolę. E, otóż w tym systemie był taki specjalny termostat, który regulował sam automatycznie ustawienie tych żaluzji. No ale tutaj nie ma nic, co gorsze, nie ma w ogóle ilości oleju w systemie, to znaczy jak wybierzemy ten ekran, to widzimy, że jest tylko fuel, oleju niestety nie ma. A teraz wracamy na panel główny. Po środku mamy taki subpanel związany, gdzie są wskaźniki pokazujące pracę silników. To są te cztery od góry, natomiast te cztery od dołu to są wskaźniki pokazujące parametry systemu olejowego. I tak, na dole mamy wychylenie tych żaluzji. Powyżej mamy, to jest ilość oleju. No tu mamy podane zakresy oczywiście na zielono, te wartości maksymalne i minimalne. Tutaj mamy ciśnienie oleju.
No i tutaj powinno być yy, pomiędzy sto trzydzieści a dwieście pięćdziesiąt P S I, czyli to jest to. Jeśli chodzi o maksymalne dozwolone, to jest dwieście pięćdziesiąt, czyli ta czer-, ten czerwony znacznik, z tym, że za wyjątkiem kołowania i rozgrzewania silników. No i minimalne dozwolone to jest sto trzydzieści, to chyba będzie w tym miejscu, nie, to chyba będzie tu w tym miejscu. sto trzydzieści, ale gdy R P M-y mają sto procent, a temperatura oleju jest normalna. Teraz tutaj mamy temperaturę oleju i ona powinna być pomiędzy pięćdziesiąt a sto. I sto może być w trakcie kołowania maksymalnie przez trzydzieści minut. Natomiast w trakcie lotu to może być tylko przez pięć minut. No jeśli chodzi o tą temperaturę taką maksymalną stałą, to osiemdziesiąt pięć, a normalna między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt pięć, a minimalna dozwolona to tak jak widać to jest czterdzieści. No niestety te wskaźniki nie działają. No one się co prawda wychylają, ale tak nie bardzo cokolwiek jest to zgodne z realiami. No jedyny wskaźnik, jaki się wychyla, to jest ciśnienia oleju. Tutaj jeżeli zwiększę na dwóch silnikach maksymalnie, to widać, że ta strzałka się e, zmienia położenie. Natomiast e, te pozostałe to tak losowo chyba się ustawiają. Może nie losowo, one są jakoś zaprogramowane, ale widać, że te różne ilości e, mm, oleju są w zbiornikach do poszczególnych silników. To temperatura na pewno się nie zmienia, bo to w trakcie lotu już parę razy próbowałem i to się nie zmienia. No i to w zasadzie chyba będzie, może jeszcze jak te tarcze są skalibrowane, powiem. No jeśli chodzi o żaluzję, to od zera do open w krokach co dziesięć procent, bo to jest w procentach. Natomiast jeśli chodzi o poziom oleju, to będzie tutaj, to jest od zera do F, czyli do full i w odstępach co jeden galon.
No i teoretycznie jak ciśnienie, jak ilość oleju spadnie do czterech galonów, to powinno się włączyć ostrzeżenie, ale jakoś tak nie bardzo wiem, gdzie jest to ostrzeżenie. Chyba tutaj jest, tak mi się wydaje. No to w zasadzie będzie chyba wszystko. Kolejny system, z jakim się zapoznamy, to system hydrauliki. Jednak zanim przejdę do szczegółowego opisu systemu w Herkulesie, proponuję obejrzeć króciutką animację. Oczywiście w samolocie struktura jest znacznie bardziej rozbudowana, ale wydaje mi się, że taka prezentacja osobom mniej zorientowanym pozwoli poznać podstawowe zasady, na jakich takie systemy działają. Na końcu sekwencji pokażę także kompletny schemat instalacji hydrauliki w C sto trzydzieści. No ale przejdźmy już do opisu. W systemie hydrauliki Herkulesa wyróżniamy trzy układy. Układ użytkowy, układ wspomagający i układ pomocniczy. Te trzy układy zapewniają zasilanie wszystkich podzespołów hydraulicznych z samolotu. Użytkowy obsługuje podwozie, klapy skrzydłowe, hamulce, sterowanie przednim kołem, część układu wspomagania kontroli lotu i urządzenia do tankowania w locie. Układ wspomagający dostarcza moc hydrauliczną do części układu wspomagającego sterowanie lotem. Natomiast układ pomocniczy obsługuje rampę i drzwi ładunkowe, zapewnia ciśnienie awaryjne do uruchamiania hamulców oraz ciśnienie do awaryjnego wypuszczenia przedniego podwozia i ciśnienie awaryjne do tankowania w powietrzu. Panel obsługujący systemu znajduje się w dolnej części panelu kopilota. Już jesteśmy w kabinie, tu jest ten panel obsługi hydrauliki. Tak jak mówiłem, to jest na panelu kopilota z prawej strony na dole. I cóż mamy na tym panelu? No mamy wskaźniki, przełączniki, sygnalizatory świetlne i włącznik antyskida i tutaj te awaryjne włączanie hydrauliki.
No i tak, w zasadzie to prawie wszystko nie działa. Wskaźnik żaden nie działa, nic się nie zmienia. Jesteśmy, mamy włączony silnik, zwiększam obroty turbiny i nic z tego nie wynika. E, działają sygnalizatory włączenia pomp tego układu użytkowego. On jest napędzany przez silnik pierwszy i drugi. To po prostu trzeba włączyć, a reszta jest nieaktywna. Poniżej mamy włączniki pomp tego układu wspomagającego. On jest napędzany przez silniki numer trzy i numer cztery. To oczywiście nie działa. I tu jest włącznik do układu pomocniczego. To jest ten jeden włącznik, to też nie działa. No i tu jak widać, jak wyłączymy te cztery pompy, to mamy sygnalizację, że one nie działają. Więc przed lotem trzeba to po prostu włączyć. No i to jest w zasadzie tyle, co mogę powiedzieć na ten temat. No i na tym zakończę ten odcinek. W następnym pokrótce już omówię pozostałe systemy i będziemy przygotowywać się do lotu. Na koniec obiecany schemat hydrauliki Herkulesa.